Witam w nowym odcinku. Odcinek zaczynam od wlania ropy do 60, bo będę jechał w pole. Muszę tam wyrównać kawałek ten pod truskawki. Ojciec tutaj wymienił kranik. Po 20 latach. W końcu jest kranik. Bo jutro chyba będę wymieniał filtry paliwa. Tylko muszę tu wszystko ładnie umyć, ale dzisiaj muszę nalać paliwa i jadę. Jadę, podpinam brony i równam pole. Powiem wam, ta choroba mnie tak wymęczyła. Już chyba szósty dzień. 6 dni temu mnie złapało. I tak do tej pory taki słaby jestem. Normalnie jakieś dziadostwo. U mnie w domu wszyscy chorzy byli. Chyba ja najgorzej. Nie wiem, ogólnie to chory byłem ostatnio rok temu albo półtorej roku temu. I tak mnie teraz złapało. Ale już powoli jest dobrze. Tyle dobrego. Ile można siedzieć w tym domu i nic nie robić. W sumie cały czas coś robiłem, ale takie lekkie rzeczy. A przy tym remoncie co tam? Dużo roboty nie było. A teraz mnie czeka co? Sadzenie truskawek w przyszłości. Nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w przyszłym tygodniu. Na razie muszę sobie przygotować pole. A druga sprawa, muszę wylać te filarki pod szopkę. I właśnie dzisiaj będę jeszcze jechał po kamień tam do swojego lasu. To miejsce, gdzie go wywiozłem. Teraz sobie muszę przywieźć. Ale na początek muszę to pobronować, tamto pole. Pole pobronowane. Teraz czas odpiąć brony. Jadę po moją kolibkę. Tą skrzynię taką drewnianą. Ale się zacisnęło. Ja. Masakra. Po tą moją skrzynię jadę sobie troszkę przywieźć tego kamienia. Nie wiem, ile mi tam potrzeba, ale troszkę sobie przywiozę. Wracam sobie z kamieniem. Poszedłem tam coś poprawić. Było na luzie. Ja chciałem bieg wbić i zobaczcie, co się stało. Urwało się to od biegów. I jest na luzie. Ja pierdzielę. Klątwa roztoczańska. Normalnie wszystko się tak psuje, że ja nie wiem. No urwało się. Ja pierdzielę.
No nie wrzucę biegu. Wzięło się, urwało. No normalnie jaja, no jaja jak nie wiem co. Urwała się wajcha. W połowie drogi do domu. Tego jeszcze nie grali. Tu się urwało. O, widać, że się urwało. Ja pierdzielę, normalnie. Co to się dzieje? Zadzwoniłem po ojca i ojciec przyjedzie. Skuterkiem przywiezie jakiś, nie wiem, klucze, może to jakoś wsadzimy. Tam jeszcze wystaje jakieś 3 cm. Nie no, ja jak nie wiem, no normalnie masakra, klątwa roztoczańska. Już nie wiem, który raz atakuje. No nie chcę odpuścić. Myślałem, że już będzie spokój, a tu nie. Musiało się urwać. Dobrze tutaj bliżej, a nie tam daleko. Dobra, żyję! Jakoś obcęgami wrzuciliśmy dwójkę i jedzie. Ale jaja, urwał się ten. Ojciec tam skuterkiem przyjechał, a ja jakoś jadę powolutku na dwójce. No, takiego czegoś jeszcze nie grali. Normalnie siwy dym. Jakoś dojechałem do domu z tym gruzem. Już sobie zagrodziłem siatką, żeby mi tu kury i kaczki nie wchodziły. Teraz muszę jeszcze tutaj pomierzyć od nowa, bo mi tu sznurek odplątały i wszystko było luźne. I nie wiem, czy tych słupków nie poruszały. Więc muszę to wszystko od nowa pomierzyć. I jutro pewnie będę dziury kopał. 6 dołków. Co to wykopasz 6 dołków? Pół godziny. I zagruzować to później. Dobra, widzimy się jutro. Pokażę wam, co się w Astrze stało. Chciałem jechać tym autem do lasu z Karoliną. Przekręciłem kluczyk i się coś urwało. Urwało się tutaj ta końcówka w stacyjce. O, właśnie to się urwało. I niestety nie mogę odpalić. Ta końcówka chodzi tutaj i tym się odpala samochód. Taki pech. Stacyjkę już wyciągnąłem. Tak wygląda ten środek. Normalnie klątwa roztoczańska znowu atakuje. Nie dość, że 60 urwał się to do zmiany biegów, to jeszcze w Astrze się tutaj złamało. Normalnie aż nie mogę w to uwierzyć, jak się wszystko psuje. Nie dość, że Opel, tamten, pompo oleju, później 60 i teraz Astra. To się połamało. Ja pierdzielę, tu musiałem wszystko rozebrać, żeby się do tego dostać. Normalnie, powiem wam, ja jak nie wiem. Ale zamówiłem już ten wkład. Używany kupiłem za chyba stówkę, bo czytałem opinię o takich zamiennikach z Chin. No to to nie bardzo. Tutaj jest numer. Ten numer wpisałem i zamówiłem taki sam. Mam nadzieję, że to będzie. Bo te z Chin długo nie wytrzymają, czytałem opinię. Miesiąc, dwa i stacyjka się rozwala, więc lepiej kupić używkę, ale oryginał.
Za jakiś czas przyjdzie ta stacyjka i zmieni, mam nadzieję, że to będzie. A teraz trzeba iść do 60 i tam to wyciągać i kupić ten nowy wodzik. No nie ma uszczelki, wiesz, to było na silikonie.
Nie, uszczelka jest, no patrz. A uszczelka kur.
No to kiedyś była.
No, trzeba ją wydrapać.
Jak ty to mówiłeś, rozbierałeś 30 lat temu.
No, ale nic jeszcze nie wytarte.
No.
No ale to już się wyjebało.
No to się złamał, no.
Pokaż go.
Już nic nie zrobisz. Chciałem tym ciągnikiem podjechać tam bliżej, na podwórko, bo chcę tutaj te filtry wymienić i go umyć. Tylko nie wiem, czy tu nie będzie oleju chlapało tutaj, z tego. Jak ja to odpalę. No chyba będzie, ale spróbuję, najwyżej zgaszę. Dobra, jakoś jedzie, nie chlapie tam olejem. Jest dobrze. Przyszła nowa stacyjka, tylko tutaj na końcu tego numeru w prawym dolnym rogu jest jedynka, a w tym starym jest dwójka. Co to oznacza? Nie mam pojęcia, numer ten sam, tylko że na końcu jest dwójka. Dobra, zaraz to będę składał. Dużo składania nie ma, więc szybko mi to pójdzie. Jak to miało być? Tak to miało być. O, szybko pójdzie. Rachu, ciachu i... O, ciach. To już jest. Czyli można to tak poskładać. Immobilizer chyba. Czy co to jest? To musi być tutaj. O, to musi być tutaj. To się trzyma. Teraz co? To gdzie miało iść? To miało iść chyba tutaj. Tak, to miało iść tutaj. Teraz ta wkładka. Jak to miało iść? Jakoś tak to szło. Czy nie? No i auto nie chciało odpalić strasznie długo. Dopiero na forum przeczytałem, że tutaj w kluczyku jest taki czujnik. O właśnie. O właśnie to. To jest ze starego kluczyka. Tak to wygląda. To siedzi tutaj, o, z boku. Jak ktoś by miał taki problem, to tutaj jest taki czujnik, czy co to jest. I trzeba to przełożyć do starego kluczyka. To jest ze starego kluczyka. Trzeba go tam włożyć z boku i auto powinno odpalić. Wsadziłem to do nowego kluczyka. Teraz odpali czy nie? O, dobra. Czyli to jednak to. Trzeba tylko przełożyć, pamiętać o tym. I działa. Dobra, stacyjka wymieniona. Jakiś błąd jest? Dziwnie chodzi.
Ale odpalił. Dobra jest. Można te plastiki wszystkie zakładać z powrotem. Jedna awaria naprawiona, teraz trzeba iść do 60 i w 60 wodzik wymienić. No i teraz czas naprawić 60. Nowy wodzik. Tak to się wodzik nazywa. Palec zmiany biegów. Tak to się nazywa. Oryginalny, bo był zamiennik za 50 zł, ale nie wzięliśmy go, bo te zamienniki długo nie wytrzymują. I kupiliśmy ten za 150 zł chyba, jak się nie mylę. Teraz go wystarczy założyć i będą z powrotem biegi. Tu trzeba go włożyć jakoś razem z tą budową. Muszę sobie rękawiczki ubrać i zaraz to będę zakładał, bo bez tego to nie pojeździ niestety. Karolina, widzisz? To jest wodzik. Palec do zmiany biegów, który się wczoraj urwał.
No.
A gdzie jest stary?
Tragedia. A to znowu.
Tak.
Okej.
Nie wiem gdzie tamten, ale to wchodzi. Odwróć, nie. O, tu wchodzi. Tak, to się dociska.
No.
Wtedy się zmienia biegi. Mi się to wczoraj urwało.
Jejciu.
Klątwa roztoczańska.
No dosłownie, naprawdę.
Normalnie takie coś się urwało. Tu.
Masakra.
No. Wymieniamy filtry. Tak wygląda filtr.
O, patrz.
Co, troszkę brudny tylko.
To jest.
Co, troszkę brudny. Nie jest.
Troszkę.
Bo to jest taki pierwszy, wstępny. Co nie? To nie jest drugi.
Aha.
Co? Opiłków nie ma żadnych. Czyściutko. A w sumie skąd tu ma się opiłki wziąć? Dobra, to nie jest filtr oleju. Nieważne. Troszkę brudny tam. Trzeba ładnie umyć. Tutaj w środku nalałem benzyny. Teraz trzeba te pędzelki tam w środku porządnie wyczyścić. No i co, zakładamy nowe filtry i ogień. 60 naprawiona.
A to?
Klątwa przezwyciężona.
A to? Kiedy?
To, a to jeszcze. To trzeba tam ten, to trzeba umyć, to czarne. Gdzie to jest? To trzeba umyć.
No.
I trzeba tam to wsadzić tam. Tu.
No, ja wszystko wiem.
Widzisz, jak to ocieknie już? Patrz, widziałeś?
To trzeba docisnąć.
No właśnie.
Bo ty nie docisnąłeś w ogóle tutaj.
Tak nie, to tak zjebiesz ten.
No to jak to luźna śruba.
No dobra, dobra.
Jak tam Karolina? 60? Odpowietrzona.
No, odpaliła.
Odpaliła. Ale teraz tam cieknie tam z tego jednego. Ale się leje. Nie. Leje się.
Tragedia.
Trzeba odkręcić to słabo, wkładkę ściągnąć. Karolina, masz podkolor. Jesteś dzisiaj ubrana na czarno.
Dziękuję.
Masz podkolor agrowłókninę.
Dziękuję. No, a czemu ja myślałam, że ona będzie granatowa?
Czemu? Ona jest ciemna.
Nie wiem, nie wiem. No, a ja myślałam, że ona będzie granatowa, a nie czarna.
Jest... Nie. Dobra, trzeba wziąć rydel, rękawiczki i idziemy. Będę próbował rozścielić tą agrowłókninę.
Jedną.
Pierwszy rządek.
To my.
Tam od drogi. Tylko burza chyba idzie.
Dużo.
Patrz, jaka chmura.
O, malinki trzeba zerwać.
Ja tu dzisiaj wyjadłem, wczoraj wyjadłem.
A jeszcze są, widzę, pełno.
No bo ja tak wiesz, te największe tylko wyjadam.
No.
A te mniejsze się zostawia.
O.
No to może nie będzie padać. Nie powinno.
Może nie zapowiadają niby. Chyba.
Ja to tak mniej więcej wyrównałem, wybronowałem. I to już będzie. Bo deszcz przesiąknie przez tą agrowłókninę. Więc będzie dobrze. Tylko nie wiem, czy to nie za krótko. To ja nie wiem. Jest 20 metrów, jest.
Nie wiem, jak jest.
Jest chyba, na pewno 20 metrów jest. Stąd sobie zacznę gdzieś. O, gdzieś stąd.
Ziemniaki wyzbieraj.
Może troszkę dalej, żebym ja miał tu przejazd. Nie, zmieszczę się tu. Jak to rozłożyć? Jakoś na razie grudami będę przyduszał. Albo będę roztegował i będę rydlem. Nie wiem. Muszę zobaczyć, jak to będzie szło na początku. Tylko nie wiem, czy to jest dobra strona. Bo z tej strony są niby takie kanaliki. A druga strona jest gładka. Bo tą gładką chyba... Tak, raczej trzeba dać tą gładką do dołu. A tymi kanalikami trzeba dać do góry.
Tak to wygląda. To już prawie to obsypałem. Nie wiem, jak to obsypywać. Mogę pokupić te takie kołki i pokołkować to w koło. Ale myślę, że ziemią będzie lepiej. Tyle, że właśnie nie wiadomo, którą to stroną. Mi się wydaje, że tą. Ciemniejszą. A nie tą. Nie wiem, na razie to tak na próbę to rozwinę, obsypię. I po prostu jak przyjdą deszcze, wiatry, zobaczę, czy to się ruszy, czy to się nie ruszy, czy to zmyje stąd. Nie mam pojęcia. Może trzeba będzie pokupić te kołki i w koło, wiesz, zakołkować.
Się okaże.
Więc to na razie taka próba, tylko jeden kawałek. Poleży tu z tydzień albo dwa i się zobaczy, jak to się będzie zachowywało. Jak to, wiecie, deszcz wymyje tą ziemię i wiatr to zerwie, no to trzeba będzie dać kołki. Niestety. Ale na razie taka próba. Obsypałem całość, ale mi się to nie podoba. I tak sobie pomyślałem teraz, że można by tą agrowłókninę, wiecie, najpierw przerzucić na tą stronę, zostawić taki kawałek, obsypać tutaj, później ją przerzucić i ta ziemia by była w środku, ona by była niewidoczna. I tak samo z tej strony. Drugi kawałek tutaj położyć, w tą stronę, obsypać ziemią i założyć. I wtedy nie byłoby widać tej ziemi. A tak to tak brzydko wygląda. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jak to zrobić, bo nie mam pojęcia, naprawdę. Nie podoba mi się ta ziemia tutaj. Tobie też.
No nie podoba mi się, od początku mi się nie podobało, mówiłam ci.
Nie wiem. Tutaj zrobiłem taką próbę i tak jak to myślałem. Tutaj pierwszą warstwę przysypać, rozłożyć ją, przysypać, później złożyć i tutaj jest piasek w środku, w tym. I tutaj przysypać i zobaczcie, jest równiutko, tylko trzeba to uklepać. Później drugą warstwę tak dać, na to samo, obsypać dwie warstwy i założyć. Tutaj trzyma się dwa kawałki przy tym jednym przysypaniu. I tutaj trzeci kawałek tak samo przyłożyć i obsypać. I 100 razy lepiej to wygląda niż tak obsypane po dziadowsku, co nie?
Zdecydowanie.
Ja to tak zrobię. Tylko nie wiem, czy mam dzisiaj czas. Ciemna noc się robi.
Powoli zachodzi.
Ale to nie jest dużo roboty. I tak trzeba chyba zrobić, bo to ładnie wygląda. A nie tak obsypane w koło.
No tak, no byle jak.
A tak to jest, kurde, porządnie, profesjonalnie.
No. A jak?
I tak trzeba właśnie zrobić. Więc idę po resztę dwa kawałki i zaraz to zrobię. No i zobaczcie, jak ja to zrobiłem. Tutaj jest druga warstwa. Znaczy druga warstwa, drugi kawałek agrowłókniny przysypany na tym. Tu siedzi Karolina.
Siema.
Jakiś wariat pojechał. I tak w nocy jeżdżą i budzą wszystkich.
No, bywa.
Od razu ja za takie tłumiki to do wody zabierał od razu. I auto na przegląd. I nowy tłumik. A nie takie jakieś pierdzące, dziurawe tłumiki mają i wyrczu.
No, a tak nie wolno jeździć. Nie, nie, nie.
Karolina odpisuje na komentarze. To jest moja księgowa, sekretarka.
Sekretarka, dzień dobry.
Tak. I tak to zrobiłem. Zobaczcie, teraz robię tak. Ty, teraz drugą stroną.
Aha. No to była inaczej zawinięta.
Nie, tak samo.
No w sensie wiesz, o co mi chodzi, że druga strona była zwinięta, bo odwijałeś tak samo.
Nie wiem, no co, ta strona jest teraz ciemniejsza.
No trudno, zobaczymy, która będzie lepsza.
No właśnie. Czarne lepsze. I teraz to robię tak. I zobaczcie, jak ładnie będzie. Nie będzie tej ziemi tutaj na tym. I o to właśnie chodziło. Żeby tu nie było ziemi na tym, żeby to ładnie wyglądało. No i się trzecie rozwinie, trzecie już się przysypie. Jak już się tak rozwinie, to się przysypie z tej strony ziemią. No jedna strona musi być tak. A. Wystarczy udepkać. I to już na pewno się nie podwinie tutaj. Nie no, teraz luks. Trzeba kamienie i grudy wyzbierać. Co, Karolina?
Mi to się Karolina podoba, to dawaj ją więcej.
A i tak cię nie słychać. Karolina się śmieje z jakiegoś komentarza.
No. Mi to się Karolina podoba, to dawaj ją więcej. Pozdrawiam.
Trzeci kawałek położony. Patrzcie, jak to się robi.
Rozwinąć. Ale ten też jest z ciemniejszą stroną, widzisz?
No to tamten się dał odwrotnie, czy co to się zrobiło?
No,
Nie mam pojęcia.
że tak go odwinęliśmy. Ty go odwinąłeś, no. A tamte dwa się odwinęły w taki sposób. No trudno. Michał, tylko to ja chyba będę się musiała trzymać.
Nie, czekaj, ja najpierw sobie tutaj środek wyrównam, a później będę przysypał od razu.
Tak?
Tak.
Czyli nie ruszać, okej.
Nie, nie.
No i teraz to jakoś wygląda. No, tam akurat inaczej się nie da. Tam trzeba po prostu tak przysypać. Więc tam będzie wyglądało troszkę gorzej, ale kto to będzie na to patrzył? Ważne, żeby...
Chyba truskawki rosnąć, a nie.
No właśnie. A truskawki nie będą patrzeć, czy ładnie, czy nie.
No właśnie.
Ale tutaj jest elegancko, no zobaczcie.
No.
Nie ma tej ziemi.
Ale jeszcze kupię te kołki specjalne i chociaż co 2 metry powbiję.
Mhm. No pewnie.
Żeby to się już trzymało tak.
No, żeby mieć pewność, że tu się nic nie stanie.
A patrz, co kawałek? Albo dłuższe? Albo nie wiem.
Właśnie wiem, no.
Albo ty tam krzywo trzymałaś.
Nie, ale tam jest równo.
Zaraz sprawdzę, czy jest równo. Jak nie, to Karolina krzywo trzyma.
<laughs> O nie.
Karolina jeszcze chora.
Troszkę.
Ja byłem chory, później mama, ojciec, teraz Karolina. Wszyscy chorzy.
No, już to po kolei.
No, ja już wyzdrowiałem, dlatego trzeba się czepić roboty i zakładać plantację truskawek. Patrz, to ładnie wygląda.
No, bardzo ładnie. Serio ślicznie.
Teraz kurde luks, nie ma tej ziemi.
No. Elegancko, profesjonalnie.
No.
Mua.
Teraz tylko kopać sadzonki pomalutku, ukorzeniać i można tutaj sadzić.
Tak.
O, tak będę sadził właśnie. Jeden krzak, drugi krzak, trzeci. I później dalej 2, 1, 2, 1, 2, 1. Tylko troszkę, troszkę gęściej. Ej, ja tak patrzę, tu mało wyjdzie tych krzaków. Mało wejdzie.
Mało wejdzie.
No. Wiesz, że ja będę miał z 1000 krzaków.
No ja wiem, że będziesz miał dużo. No ile się zmieści, tyle się zmieści, Michał.
No, jak zostanie krzaków, to się jeszcze dokupi, jeszcze się doda.
No to najwyżej tak, tam jeszcze będzie akurat miejsce.
No. Tak to wygląda. Ten ostatni kawałek przysypany, ale w razie W można go miotu, wiecie, zmieść tą ziemię i dać jeszcze jeden kawałek. Ale na razie to wystarczy. Zobaczę, ile mi tu wyjdzie tych sadzonek. No i to jest profesjonalnie zrobione. Kołki jeszcze dokupię, jeszcze pododaję kołki. Kurde. Można sadzić truskaweczki tutaj. A jak będą wychodzić te truskawki dobrze, wiecie, w sprzedaży, to się będzie dodawało, dodawało, aż tutaj całe te wszystkie pola tu będą w truskawkach. Tu wszystko w koło. W koło będą same truskawki. Jeżeli film się podobał, dajcie łapkę w górę. No i co, do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć. Karolina, do kuchni. Tam ktoś napisał, że ty z kuchni uciekłaś.
Z kuchni uciekam? Tu się puknij.
Tak. To jest dedykacja dla tego gościa.
No. No co? Jak z kuchni uciekam?
Tak, że ty jesteś taka baba rozleniwiona, tylko przy garach robisz całe życie i nagle wyszłaś coś robić.
Tak. Ja pierdzielę. Tragedia. Co? Nie, ja muszę wracać. Wracam do kuchni.